Cześć wszystkim, z tej strony P L S Przemek, a to jest taki niekoniecznie nowa seria, ale luźny gameplay z PESA dwa tysiące dziewięć. Kliknijmy start i przejdźmy do głównego menu. Czemu wybrałem PESA dwa tysiące dziewięć? Nie wiem, ale wiem, czemu nagrywam odcinek z takiej luźnej gry, ponieważ znalazłem jakiś nowy mikrofon i mam nadzieję, że on chociaż będzie dobrze działał i nie będzie trzeszczał. Ale najważniejsze jest to, aby mnie nie przerywało. Mamy tutaj kilka trybów, oczywiście UEFA Champions League, który jest, że tak powiem, przewodnim trybem, ponieważ tylko praktycznie na to P E S ma licencję, ale nie obliżajmy P E S-owi. Jest to akurat jedna z lepszych gier, w jaką grałem, więc zacznijmy może po prostu exhibition match jakiś wybierzemy. Albo nie, weźmy UEFA Champions League i wybierzmy tam, ponieważ jak już jest Champions League, to wybierzmy oprawę Champions League. Tylko jakim klubem zagrać? Najlepiej byłoby wybrać jakiś taki, w którym bym ogarniał, kto gra, na przykład Milan. No, Milan. Tutaj chyba dużo postaci takich starszych było, więc przeciw, przeciwko komu? No cóż. Hmm. Żebym nie miał jakiegoś trudnego przeciwnika. A niech będzie Olympique Lyon, chociaż nie, wtedy to grał Juninho. Mam nadzieję, że nie będzie miał rzutów wolnych do wykonywania. Na jakim tutaj zagrać stadionie? Najlepiej San Siro, jakbym wygrał. Gdzie jest? Jest San Siro, świetnie. Dobrze, wszystko jest dziesięć minut. No może nie, pięć minut najlepiej. Niech nie będzie to za długi odcinek. Yy... Oczywiście nagrywam ten odcinek tak jak, tak jak powiedziałem, żeby sprawdzić mikrofon. Może kogoś, was kogoś z was to zaciekawi, że gram w PESA dwa tysiące dziewięć, bo jest to jeden z y, pierwszych, tak, to jest pierwszy P E S, w jaki grałem, chociaż nie, jakiś tam krótki gameplayik miałem z moim kolegą w dwa tysiące szóstym, czy tam P E S sześć, kto jak to tam nazywa. Dida oczywiście musi bronić bramki, ja tam nie dam żadnemu Abbiatiemu, łysy z Milanu ostatnio ma ciężkie, no, ma problemy i po prostu nie broni za dobrze. Kaladze, niech zejdzie Maldini, to jest legenda, ja muszę takich zawodników puszczać. Pirlo, Gattuso, Flamini, nie, tutaj musi zagrać oczywiście Seedorf, wiecie, tam jeszcze, <laughs> jeszcze ogarniam, kto tam grał. Inzaghi niech siedzi na ławce, to nie jest jakiś demon prędkości. Mm. No i chyba byłoby na tyle, jeśli jakieś tutaj zmiany chciałem robić. Od razu mówię, że gameplay może nie porywać, ponieważ ja nie umiem trików robić, więc Ronaldinho u mnie będzie praktycznie zbędny, ale wielkie nazwisko zawsze się jakieś przyda na boisku. No nie, no nie. Dobra.
Champions League, zaczynamy. Mecz z Olympique Lyon. Chyba był kiedyś taki mecz. Nawet Juninho trafił z wolnego, aby w tym meczu nie zdarzyło się podobna, no, żeby się coś podobnego nie zdarzyło. No, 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 no. Jestem świeżo po nagraniu Road to WrestleMania Punkiem. Nagrywałem wtedy tym gorszym, tym starym mikrofonem, co tego, co cały czas nagrywam.
This will end in disappointment for one party, in a party for the other.
I teraz znalazłem jakiś inny. Mam jednak nadzieję, że będzie wszystko ładnie. Świetnie. Alexandre Pato wypuścił naszego niesamowitego Ronaldinho.
Around the stands, there seems to be no lack of support for either side.
No jak to będzie, to ja nie wiem.
Splendid occasion. Hold on to your seat for the next ninety minutes.
Mógłbym się skupić na komentowaniu meczu, jednak mi to może średnio wychodzić. Świetnie, Ricardo przy piłce. K K, K K, świetnie. Yy, możecie się śmiać, że w pesie oni chodzą jak akurat było piękne. Tutaj wszystko można było robić jakimiś takimi, wiecie, biegniesz, zrobisz kółko wokół kogoś i to było y, coś unikalnego w pesie. Tego nie zobaczysz nigdzie indziej. No chyba, że w jakichś starszych grach. Drewniakami żebyś grał.
Chris.
Nie chcę milczeć, bo chcę sprawdzać, tak jak mówiłem, sprawdzać ten mikrofon, ale w niektórych momentach nie...
And they look for the space.
Różnie to może być.
Here they come again.
O, w mordę. Benzema i Karim nie był w stanie wykorzystać tego.
And that's marginally off target. Not enough to worry the goalkeeper, really.
O, to Benzema w Lyonie grał z dziesiątką, a to ciekawe.
Pointless and selfish trying to score from there.
Przewińmy to, bo Benzemie taki strzał wyszedł, że lepiej nie pokazywać go.
Football is supposed to be a team game, and a bit more teamwork was needed.
Aj. Dobra, Pirlo. Kurczę, a przypomniało mi się, że jak klikam bieg, to <laughs> przepuszczają pomiędzy nogami piłkę.
Too much weight on the pass through. Tulala.
Yy, mój fail, muszę sobie to poprzypominać niektóre rzeczy, bo naprawdę ja nigdy nie umiałem robić jakichś trików czy coś, ale są triki do wykonywania w pesie, to jest pewne.
Juninho. Great work to win the ball.
Mm, tylko no cholera właśnie, jak? Dobrze, Nesta. Podanie do Gattuso i Gattuso, no Rhino Dzik traci. Taki ponoć miał przydomek.
Half an hour gone.
Gennaro.
Again they build.
Tutaj chyba taki pressing jest tak świetnie, jak klik, jak trzymasz A, to oni podchodzą, nie tak jak w tego, w Fifie, że oni tak się czają i nie wiedzą co zrobić, tylko oni zdecydowanie, trzymasz bieg i trzymasz A, wiadomo, że podejdzie i zabierze piłkę.
Free kick here, could be dangerous. There's trouble here. Word with him. Be careful though with his tactics. Do
A jak jeszcze trzymasz X, to podchodzi i pomaga ci. Ale świetna obrona, parada, nie wiem. A może po prostu sam słupek mi pomógł. A ja jak idiota wbiegłem prosto w przeciwników.
Good tackling back.
Świetnie Pirlo.
Very, very good challenge. Had to be perfectly timed.
Jeszcze byłoby dobrze, jakby jakiś wychodził.
Gattuso.
Świetnie, Kaka. Ricardo. Wychodzi Ronaldinho.
To the flank.
Bra- akcja Brazylijczyków zakończona strzałem niestety.
The shot's deflected out of the defender.
Hmm, tylko rzut rożny. Kiedyś udało mi się wkręcić piłkę z rzutu rożnego, ale to nie ten zawodnik, to nie był Pirlo, to był Cristiano Ronaldo. Ronaldo.
One in.
Grałem Manchesterem City. I <laughs> tak znienacka trafiłem gola, aż strzelałem tak na przypał praktycznie.
He cut out the pass beautifully.
Aj, mój błąd, myślałem, że kogoś będę miał obok. Praktycznie do tyłu chciałem wycofać. Kaka, nie rób sobie jaj, ty byś do tego dobiegł. To jest dwa tysiące dziewiąty, czy tam nie, to był dwa tysiące ósmy, bo dziewiątka, no to wiadomo, że wypuszczali rok przed. Więc wtedy jeszcze byłeś szybki, nie to co potem, gdy przyszedłeś do Realu.
Block there, far too casual.
Świetnie, Kaka schodzi do pola karnego, Ricardo, aj, strzały to są takie beznadziejne, że lecą w górne.
Chance. Well, we know this game needs a goal.
Nie wiem, czy ja mam puszczać tego bieg, czy trzymać, bo chyba puściłem bieg jak ten, jak strzelałem.
That was almost inevitable. A good time to score as well.
Gdy się puści, no to wiadomo, jaka dupa wychodzi. Próbuję podbijać czy coś. Ajajaj. I koniec pierwszej połowy, tak, koniec pierwszej połowy.
There is half time.
Oby się nie zakończyło na dogrywce i na karnych, bo wtedy odcinek trwałby dłużej, wam by się nudziło.
Second half gets underway.
Wiadomo, takie tam śmieszne sprawy.
Another forty-five minutes of great football here.
Oczywiście jeśli nie będzie mnie słychać, to tam, tak jak mówię, po raz kolejny przypominam, że to jest tylko próbny odcinek i gameplay tak dla beki.
Difficult to imagine that this is going to stay goalless for too long. We live in hope that we'll see a goal soon.
Jeśli wam się spodoba takie granie luźne, to napiszcie mi, czy chcecie jeszcze jakieś takie gry, mam tam Dragon Balle, pierdoły i inne śmieszne rzeczy.
A nice ball.
Wyjdź to... Aj, źle, nie chciałem tak wycofać, tylko chciałem yy, do środka.
Botner.
Kto tam stał?
Tulala.
Chyba Pato stał, więc...
How about that for tackling that? Oh, great defending that.
Nie, to Zambrotta stał. Co tu robi boczny obrońca? Dobrze się podłącza, bo tutaj skrzydłowych takich typowych nie ma, tylko ofensywni pomocnicy.
Ronaldinho. Becomes a platform for a counter-attack.
Na przykład Ronaldinho.
Here they come once more. Chance in the box.
Świetnie zakręcił tutaj. Dośrodkowanie. Aj, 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 nieźle by to wyszło z główki. Yy, <laughs> Wiem, pewnie ci, którzy samą Fifę widzą na YouTubie, to pewnie mówią yy, z główki czy coś w tym stylu. Tak jak w tego, w Ultimate, ale no ja wam mówię, że tylko tak praktycznie dało mi się kiedyś strzelać.
Out to the space on the wing.
Spalony? Nie, to jest gol. Alexandre Pato przyczaił się na, dogry-, na dobitkę i prowadzi jeden zero Milan z Olympique Lyon.
Tell you what, John, if I'm this fella, don't touch my wages, because he can't.
Lyonnais, czy jak tam się mówiło to. Chyba strzelał Seedorf, a dobitka właśnie Pato.
What a mistake.
Zobaczmy powtórkę. A wszystko wyprowadził Maldini. Potem podanie, Seedorf zaczaił się, uderzył z prawej nawet.
That's to see. Fantastic atmosphere we have here.
No i wykończenie oczywiste.
They found the opener. one nil. The breakthrough has Finally come. We've seen some resolute defending today from both sides.
Gennaro Gattuso, piękny odbiór, tak jak to zazwyczaj robił w Milanie.
They kept plugging away. Paid off.
Wreszcie się udało mu to zrobić. A teraz Pato, pokaż tę swoją prędkość. Masz chyba dziewięćdziesiąt, yy, dziewięćdziesiąt dwa speeda z piłką, więc warto to by było wykorzystać.
Still their ball.
Aj, nie udało mi się tak przerzucić. Maldini.
Cut out, but he has to be careful here. No, not this one.
Świetnie. Zambrotta przy piłce. Nieudane wysunięcie, bo chciałem...
Approaching the last fifteen seconds of the game.
Czek- czekałem, aż mi się Kaka wystawi. Okazało się, że stał jak...
Grosso.
No nie, nie, nie będę wyzywał Kaki.
Patient build-up, moving the ball around well.
To akurat był mój ulubiony zawodnik.
Runners in behind the defence.
Szkoda, że się tak zmarnował w Realu.
The defender cuts this one out.
Chociaż nie był aż taki beznadziejny. Tam przecież się przyczynił trochę do tego zwycięstwa.
Still in play. And he's in here. Oh, that chance has been thrown away.
Yy, chociaż Ligi Hiszpańskiej, no. Przyczynił się tam, nie ma co oszukiwać.
It's a good opportunity to equalise, just gone begging.
Tak samo jak, no, Pucharu Króla czy coś tam.
He found himself with a good sight of goal, but he rushed it. Kaka. Ball given away there.
Ricardo to nie akurat, to akurat nie było w twoim stylu.
Bodner. Their midfielders are dictating the pace of the game at the moment with super possession football.
Przecież takiej typowej bramki jak to Kaka strzelał, to nigdy mi się nie udało, czyli takie podejście do yy, krawędzi, znaczy tak podejście do linii i tego, tak przy bramce, tak strzelić, tak znienacka.
This is a promising break. Tulela. Bodner.
Niech dojdzie ten Jowu, bo już nie...
Here comes the secondary threat. Pulls it across.
U, dośrodkowanie, świetnie zgarnął. Teraz Kaka, wyprowadzenie akcji.
Across into the open space.
Pato, proszę cię, Pato i faulowany.
Timed lunge there, easy for the ref.
Za chwilę ten mecz się zakończy, już jest dziewięćdziesiąta minuta, doliczony czas, zaraz zobaczę, ile tam doszło nam.
Free kick.
Niestety zostało
It's a red. I think everyone himself is pretty surprised here.
na puste pole, na puste pole to sędzia jest, yy, nawet nie trzeba tutaj mówić, yy, że coś innego się obejrzy.
Up his mind pretty quickly on that one. Now, who's going to take it? And he goes for it. Picked up by the keeper. The referee blows and it's all over. They've done it. A wonderful victory here for the fans and for the boss.
Mniejsza z tym. No i jeszcze ten rożny, o którym wam się...
All of them ecstatic with the way that the team have played today.
Więc przejdźmy może po prostu do głównego menu i to by było na tyle, tak jak mówiłem. Krótki gameplayik, sprawdzałem mikrofon. Jeśli wam się spodoba takie e, granie w starsze gry, napiszcie mi w komentarzach, może jeszcze coś znajdę takiego, aby sobie tutaj pograć. Dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się, zapraszam do następnych filmików, cześć!